Chciałbym Wam pokazać przedłużki do tych sekatorów z bateriami wpinanymi w rękojeść. Tutaj mam u góry osiemdziesiąt sześć zero pięć Pro i osiemdziesiąt sześć zero osiem. Te przedłużki są uniwersalne, pasują i do tego, i do tego. W obu wypadkach zapięte baterie czteroamperogodzinowe. Z tym, że tak, ta przedłużka z osiemdziesiąt sześć zero pięć Pro waży całość z baterią i z, i z sekatorem dwa kilo sześćset chyba, coś takiego, no czy tam dwa sześćset pięćdziesiąt mniej więcej, coś takiego. A ta jest trzysta gram lżejsza, dwa trzydzieści. Waży osiemdziesiąt sześć zero osiem, no bo też sam sekator jest lżejszy, bateria też jest w nim mniejsza i lżejsza. Przedłużki są uniwersalne, bo tu mamy na przykład możliwość tak włączenia Pro na boku, a, a tu już mam włączone, a, a tego zapinamy sobie i włączamy tutaj. Te zapięcia e, też są w, nawet niezłe, bo na motylkach jest, więc to szybko się otwiera, dwa tylko motylki i, i po prostu to się otwiera na zawiasie, wkładamy sekator, e, podpinamy kabel i, i, i działa. Na pewno zrobię też e, taki film z pola, bo tutaj no to ciężko to naraz wszystko nagrać, tak? Tak, no tu mamy spust i, i tam to sobie działa. W zestawie była też instrukcja i, i torba. W tej torebce jest, są szelki, bo tu można je szelki, to znaczy jest taka opaska, tutaj sobie podpiąć. Tak, i gdzieś tam pewnie gdzieś musi być jakaś obejma, żeby tutaj dopiąć też. E, długości tych przedłużek e, to jest teraz jest półtora metra od końca sekatora do końca baterii z możliwością rozłożenia na dwa metry. Chociaż gdyby ktoś chciał sobie zrobić krótsze, jakąś tam metrową czy osiemdziesiątkę, to też można by było sobie po prostu przerobić tą rurkę aluminiową, przeciąć i to skrócić. Wtedy można zrobić z tego metrowy czy, czy jakąś osiemdziesiątkę. Yy, ogólnie, jeżeli chodzi, no to może o wrażeniach powiem na filmie z pola, tak, ale jak widać już łapię tu mniej więcej na środku i jednak, jednak ciąży tam ten sekator. W Pro też, pomimo tego, że jest ta większa bateria na końcu, więc yy, ten ciężar trochę większy jest na dole, żeby to trochę się lepiej rozłożyło, ale i tak, i tak ta góra trzyma. No ale to jest taki akcesoria, to są tylko akcesoryjne rzeczy. Gdyby ktoś chciał i potrzebował sobie trochę pociąć, to to jest taka możliwość. Tak jak mówię, nakręcę film też na polu i, i wtedy może powiem coś więcej, jak to, jak to wygląda, jeżeli chodzi o komfort pracy z przedłużkami.